Moje dziecko non-stop szuka uwagi, mam tego totalnie, totalnie dosyć. Jak szuka tej uwagi? Biega, krzyczy, ciągnie za włosy, kręci się w kółko, wystawia język, rzuca zabawkami, szczypie siostrę, tego jest cała lista. A, i myślisz, że to jest szukanie uwagi? Co, a ty nie? Myślę, że dziecko szuka kontaktu. No a co to za różnica? Myślę, że dziecko szuka kontaktu. Szuka, bo czuje brak kontaktu wzrokowego, twojej obecności, twojej uważności i skupienia się na nim, dotyku, który jest dla niego przyjemny, albo wspólnej zabawy. Ale ja nie mam już na nic czasu. Nie musisz robić żadnych nowych rzeczy. Możesz spróbować zmienić jakość tych, które już razem wykonujecie, właśnie zwracając większą uwagę na to, żeby być w kontakcie wzrokowym z dzieckiem, żeby czuło ono Twoją obecność, żeby nie rozpraszały Cię inne rzeczy jak telefon czy rozmowa z drugą osobą. Możesz postarać się nawiązywać więcej kontaktu, także dotykowego ze swoim dzieckiem, jeżeli ono go lubi, i oczywiście starać się zmieniać to, co robicie, na zabawę tam, gdzie jest to możliwe. Hmm. I to jest jakiś pomysł, spróbuję. A Ty?